Witam kolegów hodowców. <clears throat> Krzysztof Trzaskalik, drugi wicemistrz okręgu w kategorii B w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Kontakt pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Podaję na początku filmiku, bo część hodowców, którzy do mnie dzwonią, mówią: bardzo długo chciałem zadzwonić, a nie mogłem namierzyć pana telefonu, kontaktu, a w ogóle nie wiedziałem, że pan ma jakieś wyniki. Także jestem mistrzem w kategorii A w oddziale, mistrzem w kategorii B, mistrzem w kategorii G M P, wicemistrzem w kategorii Intermistrzostwo. Miałem sześć razy pierwszego gołąbka w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Tak więc, tak tytułem wstępu. A tutaj wysyłam e, koledze parkę gołąbków do rozpłodu. Mm, po prostu nie obrabiam z taką ilością gołębi i fajne gołębie wysyłam. Zresztą samczykami nie lotowałem. Przepięknej budowy samczyk. Druga sprawa, e, w przyszłym sezonie, tam tego nie mówiłem, ale e, po prostu ze względów rodzinnych zamierzam trochę ograniczyć lotowanie gołąbkami, a w tym celu jakby taka ilość gołębi nie jest mi potrzebna. Po prostu już w czasie sezonu lotowego mam zamówione wczasy i, i sezon lotowy sobie trochę odpuszczam. Co nie znaczy, że po prostu nie będę lotował. Lotował będę, ile się lotów da, to będę chciał polecieć, ale na spokojnie, bez spinki na jakieś... Znaczy na miejsca nie będzie szans, bo jak się loty odpuszcza, no to wiadomo, że, że na mistrzostwa, mistrzostwa sobie odpuszczam. E, tutaj parkę koledze wysyłam. Przepiękny samczyk. E, bardzo ładnie spięty, fajnej budowy. Kolega na filmiku widział. E, wybrał sobie tą parkę konkretnie, więc tutaj e, mu wysyłam. Samczyk dwuletni. Fajne gołąbki daje. Ja i tak tych samczyków nie wykorzystam, bo nie były lotowane jako roczne, nie były lotowane jako dwulatki. Dwa lata przestoju, e, po prostu. No to, to już do lotów się nie nadają, a, a są z fajnych gołębi, z fajnego pochodzenia. Po nich dzieci były lotowane na młode. Samiczki bardziej wykorzystuję, bo mogę nimi lotować. Samczykami jest e, no, kłopot, jak się lotuje tylko samicami, no jest to taka metoda trochę <clears throat> no niestety zostają, znaczy niestety, niestety zostają po lotach. E, nie gubią się, bo nie lecą na loty i, i jest ich nadwyżka. Więc tutaj samczyk Dla kolegi osiemnaście zero osiem. O, tak wygląda. I tutaj samiczka do niego pięć tysięcy dziewięćset, nie wiem, czy to będzie widać. Płowa ruda, bo na tych filmikach trzeba strasznie dobrą jakość, żeby widzieć. O, teraz może widać kolorek. Ona ma super upierzenie. Gołąbki rude są bardzo szybkie. Tu z rodziny rudych. Płowka ruda. A też są niebieskie. Także super taka samiczka z rozpłodu. Bo lotowych samiczek e, nie sprzedaję, bo ich nie mam za dużo. Wszystkie młode przelotowane zostawiam. To samo to, co zostało po lotach, po selekcji, to musi zostać. Są samiczki z rozpłodu. Tu wychowana z moich rudzielców. O. Młoda samiczka, bo dwuletnia. Mam z tej rodziny jeszcze pięciolatki. dwa piętnaście, nie, to będzie dopiero pięciolatka, czterolatki. dwa czternaście, pięciolatki też mam. Także super gołębie, moja, moja podstawowa, bazowa linia gołębi. Także tutaj do tego samczyka pięć dziewięćset, jak dobrze pamiętam, tak, pięć dziewięćset. E, numerek, specjalny, równy numer. A tak z sentymentów była zaobrączkowana. O. Ale mnie bardzo będzie cieszyło, jeśli kolegom, którym wysyłam gołąbki, będą się sprawdzały. Jak ktoś zadzwoni po sezonie zadowolony, że mu gołąbki leciały, to jest super wiadomość. I bardzo mnie takie informacje cieszą, więc mam nadzieję, że te gołąbki przyczynią się u kolegi do poprawy wyników, poprawy szybkości. Kolega tam uczestniczy w lotach dalekodystansowych. Na te loty dalekodystansowe ma gołąbki, ale prosił o jakieś gołąbki szybsze, które by mu przyspieszyły te gołębie. One sobie też z dystansem do osiemset kilometrów spokojnie radzą. A, a są to szybkie gołębie, ileś tam pierwszych konkursów mi pozdobywały. Tu kuzynka ma dwa razy pierwszy konkurs na, na rejon, na te dziewięć dziesięć tysięcy gołębi. Musiałby tam sprawdzić, ile dokładnie. Druga kuzynka miała jako roczna dziesięć konkursów.
I, i, i w kategorii A liczona jak do mistrzostwa, w kategorii C liczona do mistrzostwa. No, także jak w te kategorie, e, bo nie tylko ten sezon, to nie jest jeden sezon, w którym miałem bardzo dobre wyniki. W dwa tysiące osiemnastym byłem supermistrzem oddziału, mistrzem w mistrzostwie tradycyjnym, e, w okręgu wysoko, a chyba w którejś kategorii byłem e, no, nagradzany byłem też w kategoriach A, B i bodaj C, chyba wszystkie w oddziale. Znaczy nie, że mistrzem, ale w trójce, tam którąś wygrałem, byłem mistrzem, w dwóch na drugim miejscu. W G M P tak samo. Nie pamiętam, musiałbym zobaczyć te wyniki, ale w każdym razie też były pierwsze konkursy i bardzo dobre wyniki. W latach poprzednich byłem też trzeci w okręgu, czwarty w okręgu. Okręg liczy tysiąc dwieście hodowców, więc no to paru hodowców było trzeba wyprzedzić i pokonać. Także coś z tego dużego tortu udało się ugryźć. I to takie fajne, satysfakcjonujące wyniki. Mam gołąbki, co mają kilka czołowych konkursów do kategorii, na wystawę. Także wyniki są co roku. I między innymi te gołębie, te rude. Mam ich całą rodzinę. Super pasują mi z innymi gołąbkami. Tutaj, tutaj parka dla kolegi. <clears throat> Mam nadzieję, że u niego te gołąbki się spiszą tak samo dobrze jak u mnie. No i tyle. Taka, taka tutaj. Także jak koledzy są chętni, to, to zapraszam do współpracy. Pozdrawiam, Krzysztof Trzaskalik. No i tutaj jeszcze druga przesyłka e, dla kolegi, który chciał coś z dziewięćset jeden, żeby też sobie szybkość poprawić. Akurat z, chciał z dziewięćset jeden i rudych. No i tak się składa, że tu mam samczyka e, rocznego, który jest e, po samczyku rudym. Ojciec jest rudy, a matka e, to córka dziewięćset jeden i, i z Kubusia, jak to raz dobrze w głowie pamiętam. Więc tutaj ten gołąbek e, Dla kolegi. Ja, czy roczne, czy dwuletnie, nielotowane samczyki, to do te gołąbki i tak u mnie do lotów, no po rocznej przerwie to nie ma sensu, więc te samczyki nawet z osiemnastego roku, jest tam trochę samczyków po moich najlepszych gołębiach, są też ze sztoli, po tej rocznej samicy, co dziesięć konkursów zrobiła. No dużo fajnych samczyków, z szaleńców są roczne, takie na rozpłodzie zostawione, późne z września, które zostawiłem do rozpłodu, ale po prostu tyle tych gołąbków nie potrzebuję i, i wy, wysyłam tu kolegom gołębie. Także dzisiaj tu jeszcze ten samczyk idzie do kolegi. Glazer ładnej budowy, także mam nadzieję, że koledze się spodoba i no i będzie miał z niego, z niego pociechę. trzy dwa dwadzieścia jeden, tak, trzy dwa dwadzieścia jeden numerek, także jeszcze raz pozdrawiam. To tyle na dziś. Krzysztof Trzaskalik, pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Dobry lot.